Za chwilę kolejne doniesienia, których nie przeczytacie Państwo w żadnej gazecie, nie poda tego żaden oficjalny dziennikarz. Dlaczego? Pytanie i ocenę jak zwykle pozostawię Państwu. Niezależny serwis informacyjny, wolny od cenzury i ograniczeń korporacyjnych. Członek brytyjskiego parlamentu wzywa do wprowadzenia natychmiastowego zakazu stosowania aspartamu. Członek Parlamentarnej Komisji do Spraw Żywności i Środowiska wezwał wczoraj do wydania natychmiastowego zakazu stosowania aspartamu, który jest dodawany do ponad sześciuset tysięcy pokarmów, napojów i leków. Liberalny demokrata, członek Izby Gmin Roger Williams, oświadczył w trakcie przełożonej debaty, chodzi o debatę w Izbie Gmin, przed zamknięciem sesji parlamentu, że istnieją istotne i wiarygodne dane uzasadniające wydatnie z zakazu całkowitego usunięcia tej rakotwórczej substancji z rynku produktów żywnościowych i napojów Wielkiej Brytanii. Podobnie na stronie Mój Dodatek jest w Stanach Zjednoczonych. Oświadczył, że agencje nadzorcze na całym świecie, wydając zezwolenie na jego stosowanie, sprzeniewierzyły się swojemu podstawowemu zadaniu, czyli ochronie społeczeństwa. Roger Williams uwypuklił nowe obawy dotyczące nieszkodliwości dodatków, które wynikły z ostatnich włoskich badań na szczurach łączących aspartam właśnie z rakiem. Twierdzi, że historia licencjonowania tego słodzika powinna zawstydzać agencje nadzorcze i polityków, takich przede wszystkim, przede wszystkim jak Donald Rumsfeld, sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych i zarazem były szef firmy Searle, produkującej ten słodzik, który uruchomił swoje kontakty w celu doprowadzenia do jego zatwierdzenia. Wypowiadająca się w imieniu rządu minister zdrowia Caroline Flint oświadczyła, że nie dalej niż w roku dwa tysiące pierwszym przeprowadzono niezależny, dogłębny przegląd danych dotyczących tego słodzika, w wyniku którego nie zmieniono orzeczenia Agencji Standaryzacji Żywności i zapewniono, że aspartam jest bezpieczny i można go spożywać w żywności. Minister oświadczył, że rząd bardzo poważnie traktuje sprawę bezpieczeństwa żywności. Cóż, zostałam poinformowana, że aspartam nie powoduje raka, oświadczyła i dodała, że sztuczne słodziki pomagają nawet w kontrolowaniu nadwagi. Europejski Nadzór do Spraw Bezpiecznej Żywności dokonał przeglądu włoskich badań natychmiast po uzyskaniu pełnego zestawu wyników, zaś wstępna opinia zespołu ekspertów toksykologicznych Wielkiej Brytanii Recenzująca opracowanie włoskie y, mówi o braku stuprocentowego przekonania co do słuszności wniosków autorów badań. Jak podaje Roger Williams, aspartam jest teraz spożywany codziennie przez jednego na piętnastu ludzi, z których większość to dzieci. Aspartam jest stosowany do słodzenia co najmniej sześciu tysięcy produktów, od chrupek począwszy, na słodyczach dietetycznych i sportowych napojach oraz lekach skończywszy, z czego większość jest przeznaczona dla dzieci, mimo iż naukowe zasady, na podstawie których wprowadzono go na rynek, był tendencyjnie nierozstrzygalny i niekompetentny. Roger Williams oświadczył, że użył, użył swojego mandatu do zainicjowania dyskusji na temat szkodliwości aspartamu, która była mocno ograniczona od początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przy pomocy prawników przemysłu produkującego ten słodzik. Niezależne badania przeprowadzone na szczurach przez włoską Europejską Fundację Ramazzi, których wyniki opublikowano w listopadzie, dowodzą, że umiarkowane spożywanie aspartamu prowadziło do powtarzalnych przypadków złośliwych guzów i ślepoty i zdaniem Rogera Williamsa powinny uruchomić alarm w ministerstwach zdrowia na całym świecie. Światowa Organizacja Zdrowia uważa, że tego rodzaju obserwacje na szczurach są bardzo złowróżebne, jeśli chodzi o ryzyko zapadnięcia na raka przez człowieka. Kontrast między nauką a jakością badań Fundacji Ramazzi nad badaniami przeprowadzonymi przez przemysł jest miażdżący dla badań wykonywanych właśnie przez ten przemysł. Roger Williams, poseł do parlamentu, yy, zarazem absolwent Wydziału Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu w Cambridge, oświadczył, że od ponad roku interesuje się sprawą bezpieczeństwa spożywania aspartamu. Początkowo nie przekonywały go opinie lansowane przez internetowe domeny lansujące teorie konspiracyjne, ale to, co sam odkrył, prawdziwie nim wstrząsnęło. Jego zdaniem zdrowa nauka, właściwy nadzór i polityczna niezależność nie były obecne przy zatwierdzaniu aspartamu. Poza tym wykorzystanie przez Donalda Rumsfelda jego wpływów w celu zatwierdzenia aspartamu przy poparciu nowo wybranego prezydenta U S A Ronalda Reagana doprowadziło do tego, że zdyskredytowano i usunięto z zajmowanych stanowisk wielu decydentów, którzy mieli obawy w związku z bezpieczeństwem dla zdrowia tego słodzika. Na ich miejsce wyznaczono sympatyków przemysłu, których nagradzano potem lukratywnymi stanowiskami w przemyśle wytwarzającym owe słodziki. Przedstawiciel Europejskiego Nadzoru do Spraw Bezpieczeństwa Żywności oświadczył wczoraj, że w rezultacie badań Fundacji Ramazzi nadzór planuje dokonanie przeglądu danych na temat bezpieczeństwa aspartamu, traktując to jako sprawę o wysokim priorytecie. Dyrektor fundacji y, oświadczył, że spodziewa się do końca miesiąca przesłania władzom tysiącstronicowego dossier.
Przedstawiciel Aspartam Information Service, czyli ośrodek informacji o aspartamie, który jest na usługach przemysłu, oświadczył, że materiały Rogera Williamsa dostarczyły społeczeństwu nowych informacji, zaś reakcja ministra była właściwa i rzeczowa. Jakie skutki wywołuje aspartam? Mówiłam Państwu już wcześniej, przytaczając te oficjalne w tej chwili już doniesienia, jakie składają użytkownicy aspartamu. Także jak Państwo odchudzacie się, używacie dopingujących różnych środków, czy też spożywacie po prostu niechcący w tych oto produktach, które zostały tak lakonicznie wymienione i macie kłopoty ze wzrokiem, bolą Was mięśnie, czy też występują inne objawy, no cóż, pomyślcie Państwo.